Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie. Piątek, godzina 9:22. Zaraz zjemy sobie śniadanie. Rano był trening, jak widzieliście. Nagrałem pełny trening, w sensie, że wszystkie ćwiczenia, jakie robię w czwartki zwykle, ale wczoraj nie byłem na siłowni, byłem na wsi, jak wiecie. I dzisiaj zrobiłem ten trening i jutro zrobię piątkowy trening. Jeszcze takie małe ogłoszenie, że dzisiaj będzie ostatni vlog na jakiś czas z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że vlogi mi zajmują bardzo dużo czasu, jeśli chodzi o później zmontowanie tego, szczególnie z GoPro. Muszę zgrać ten cały materiał na komputer, wrzucić w program, zmontować, zrenderować, zaploadować i przez to ostatnio zarywam trochę nocki. Siedzę dość długo przy komputerze i później śpię po 4-5 godzin i jestem niewyspany. Więc to jest pierwszy powód. Drugi powód jest taki, że jutro w sobotę i później w niedzielę nie będę miał czasu w ogóle tego zrobić z pewnych względów. I kolejny powód jest taki, że w przyszłym tygodniu zaczynam remont łazienki, moi drodzy, który będzie trwał około 2 tygodni i no chyba nie muszę nikomu mówić, z czym się wiąże remont łazienki. W wielkim skrócie w przyszły czwartek muszę ewakuować rodzinę z domu, w piątek przyjeżdża do mnie tata z bratem i rozwalamy łazienkę w drobny mak, a od poniedziałku 26 ja się wyprowadzam do teściów na tę chwilę, a od poniedziałku przychodzi pan fachowiec i zaczyna robić łazienkę na nowo.
I to potrwa, zakładam, ze wszystkimi jakimiś rzeczami, które wyjdą w międzyczasie około 2 tygodni. Więc będą filmy takie regularne, wrócimy do keto kuchni, wrócimy do merytoryki, może jakieś badania, ale jeszcze żebyście nie byli smutni, że się vlogi kończą. Mamy tutaj pewne plany dość szerokie, tylko że nie ma na nie na razie czasu. Kolaboracji, nazwijmy to, czy współpracy z innymi ludźmi zajmującymi się tematyką diety ketogenicznej. I mam tutaj plany na spotkanie co najmniej jedną, dwiema osobami. Jak wiecie, ketosfera, jak Przemek wróci, bo jest obecnie w górach, jak wróci do miasta, to się spotkamy na pewno na treningu i nagramy razem film. A mam jeszcze kilka ciekawych pomysłów, które w niedalekiej przyszłości zostaną zrealizowane, więc zostańcie ze mną. A teraz robimy śniadanie. No i moi drodzy, co mamy na śniadanie? Niestety nie będzie dzisiaj również liczonych kalorii, bo waga mi się zepsuła, bateria siadła w wadze i nie waży. Pierwsze śniadanie będzie takie, że tutaj mam jednego pomidora, takiego średniego, coś jak te, które leżą tu, taki przeciętny pomidor. I jednego takiego koktajlowego. Tutaj jest jeszcze, moi drodzy, są dwa ogórki małosolne, takie średniej wielkości. Są oliwki z anchois i ta ryba to mięso białe, to jest ryba, to jest pstrąg tęczowy, którego dostałem od mojego teścia. I posypane to wszystko jest pieprzem ziołowym i drożdżami nieaktywnymi. A tutaj na deser, moi drodzy, zrobiłem sobie moje brownie z ostatniego przepisu, ale to brownie przeciąłem na pół, zrobiłem w takim większym pojemniku i w środku jest serek mascarpone z tym dżemem malinowym, z tą galaretką malinową. No i u góry też jest mascarpone, łyżeczka tego malinowego cuda i polane to delikatnie taką łyżką sosu salted caramel zero. Czy to nie wygląda obłędnie? Przecież to jest niesamowite, to powinno być nielegalne, moi drodzy, jakie to będzie dobre. Do tego wypiję sobie kawkę drugą i zobaczymy, co później jeszcze. Nie mam planów obiadowych. Moi drodzy, i kończymy dzisiejszy dzień. Co jeszcze dzisiaj zjadłem? Poza tym, co Wam pokazywałem rano, zjadłem jeszcze dwie parówki, bo chcę skończyć wszystko, co mam w lodówce i przestać trochę kupować mięso przetworzone, zacząć kupować mięso surowe i samemu je przygotowywać. Dwie parówki i później wypiłem jeszcze jedną kawę z olejem MCT i zjadłem jeszcze trochę orzechów, więc w zasadzie to tyle, nie było to dużo, nie liczyłem dzisiaj kalorii, ale myślę, że 3000 nie dobiłem na pewno. I moi drodzy, dziękuję Wam za te 10 vlogów, które oglądaliście, które Wam się podobały lub nie. Dziękuję za wszystkie komentarze, uwagi. Bardzo to dla mnie cenne.
I zapraszam już niedługo, bo jutro mija równe 6 miesięcy, odkąd zacząłem przygodę z ketozą i postaram się przygotować jutro lub w niedzielę taki mały, krótki film podsumowujący te 6 miesięcy w ketozie, które mi się udało przetrwać i trochę liczb, numerków, statystyk, podziękowań. Do zobaczenia, moi drodzy, w następnych odcinkach, już bardziej sensownych, przygotowanych, przemyślanych, merytorycznych i tak dalej, i tak dalej. Obiecuję Wam, że jest na co czekać. Miłego weekendu. Hej!